Przedstawię resetowanie systemu zarządzania akumulatorem po jego wymianie w pojazdach marki Ford. Powyższe czynności przeprowadzę bez podpinania komputera diagnostycznego do samochodu. Skupię się na omówieniu przebiegu procesu resetu i jakie pojazdy wymagają takiego działania i co się stanie, jak nie wykonamy resetowania. Pojazdy, które wymagają resetu. 6. 2014 rok. Tak. OK. Ta procedura resetuje układ monitorowania akumulatora. Wykonaj procedurę w następujących przypadkach. Wymiana akumulatora w pojeździe. BMC jest wymieniany lub przeprogramowywany. BMS resetowanie jest wymagane w pojeździe według instrukcji podręcznika warsztatowego. Czy chcesz kontynuować? Tak. Tutaj wiadomo, komputer nie jest podłączony do samochodu. W następnym etapie by się już odbyłby się reset. OK. Z doświadczenia wiem, że jeżeli nie wykonamy resetu, wówczas nowy akumulator jest cały czas ładowany napięcie ponad 15 V. Natomiast gdy przeprowadzimy reset, napięcie oscyluje w przedziale 12,8 do 14,8, w zależności od naładowania baterii. Wniosek. Reset powoduje, że nowy akumulator jest ładowany całkiem innym napięciem. Tutaj należy też zaznaczyć, że do samochodów z inteligentnym ładowaniem powinno się wstawiać akumulatory lepszej jakości. Jeszcze cofnijmy się. Dokładnie pokażę, jakie pojazdy wymagają resetu. Zawsze pod uwagę musimy wziąć pojemność i lata produkcji.